Dzień dobry, moje perełki. Jako że ostatnio jestem aktywna na Instagramie, to podtrzymuję tradycję i dzisiaj, co prawda nie opowiem Wam historii, ale Wam coś pokażę. Ostatnio dostałam od kolegi zestaw perfum. I to taki całkiem <laughs> spory, do testowania. I mówi, słuchaj, zobacz, czy Ci się w ogóle podobają. No i to jest mój hit. Już wypsikałam w ogóle jedną małą buteleczkę, bo zaraz Wam wytłumaczę, o co tu chodzi. Zaczynamy od tego, że są to zapachy oparte na liniach zapachów, które już są znane od lat. Ale nie jest to tak, że są przysyłane gdzieś tam na przykład z Chin i tutaj naklejane inne naklejki albo rozlewane, tylko są produkowane w PROFUMO LABO. Więc mamy takie zapachy, oczywiście dużo tańsze od tych topowych z górnych półek. No a w momencie, kiedy ma się sporo tych zapachów, to cena jest też ważna. Ale to nie jest jedyny argument, bo macie na przykład krem o zapachu Waszych ulubionych perfum, więc jak macie już te swoje ulubione perfumy, to możecie do nich zamówić balsam, który będzie pachniał tak samo. Mamy też perfumetkę. Zobaczcie. Tak wykręcana. Tu sobie psiuk, psiuk, psikam, chowam i do torebki. Wygląda jak taka elegancka szminka. Naprawdę, ja to przetestowałam, dlatego że ja już jedno wypsikałam. O, proszę bardzo. Moje ulubione Dark Vanilla. Link Wam zaraz załączę. I ona jest wygodna, praktyczna, idealna w podróży, a moja torebka, z racji tego, że mam dziecko, czasami lata. I nigdy mi to nie wylało, więc to naprawdę sprawdza się i w podróży, i w ogóle jak się wychodzi z domu, no bo nie bierze się takiej dużej butelki.